Jeszcze sobie to sobie wepniemy. Sieć. Dobra. Witam Was serdecznie, Szajbajki. Dzisiaj będzie o pedałach różnego rodzaju. Wiemy już sporo na temat pedałów zatrzaskowych, jak działają, jak nie działają i co należy wiedzieć, kiedy kupujemy pedały zatrzaskowe. Dzisiaj chcę powiedzieć o różnego rodzaju pedałach pod kątem naszego bezpieczeństwa oraz naszych preferencji i sposobów, w jaki używamy nasz rower. I tak tutaj od lewej strony mamy właśnie pedały zatrzaskowe ze specjalnymi do tego typu pedałów przeznaczonymi butami. To są pedały zatrzaskowe do roweru górskiego. Tutaj mamy odpowiednik pedałów zatrzaskowych szosowych. Tutaj mamy typowe pedały platformowe, które widzimy po tych ząbkach dookoła, będą nadawały się do terenu, ewentualnie do jakiegoś małego trialowania z naszym rowerem, jakichś sztuczek na rowerze. I tutaj mamy odpowiednik też takich pedałów, w zasadzie również takie pedały, ale na nieco mniejszej platformie i z koszyczkiem tak zwanym. No i tutaj w końcu mamy typowy pedał dla mieszczuchów z butem, który świetnie będzie do takiego pedała pasował. Jakie pedały powinniśmy wybrać do naszego roweru? Może zacznę od najprostszej kwestii. Jeżeli używamy rower w mieście, często na niego wsiadamy, często zsiadamy, chcemy po prostu prostotę i chcemy mieć możliwość jeżdżenia na tym rowerze w takich butach, ale chcemy też mieć możliwość jazdy na rowerze w mieście w takich butach, jak to stylowo wygląda, zwłaszcza chociażby z naszym stylowym miejskim kontro, prawda? Wtedy bardzo Wam polecam wybór pedałów platformowych, bez jakichś specjalnych ząbków, bez agresywnego, nazwijmy to bieżnika od strony pedałów tej platformy. One mają dać nam podparcie, mają być wygodne i nie mogą nam niszczyć naszej podeszwy, bo takie z ząbkami, kiedy jeździmy, uwierzcie, to są duże obciążenia. Takie ząbki potrafią wręcz wyrwać nam dziury w podeszwach. Dlatego zwykłe pedały miejskie do jazdy miejskiej są jak najbardziej polecane i z niczym bym tutaj szczególnym nie kombinował. Oczywiście można tylko mówić o tym, jakiej jakości będą te pedały. Dobrze, żeby mia- miały dobre łożyska, kręciły się lekko, lżej niż te. Te uważam za trochę za słabe pod tym względem, po prostu żeby wytrzymały długo i świetnie, jeżeli też mają wklikiwane takie tutaj odblaski, to zwiększa nasze bezpieczeństwo podczas jazdy miejskiej i naprawdę, czy do biura, czy na spotkanie ze znajomymi w pubie, jakie buty założycie, te pedały będą dla Was dobre. Druga opcja to taka opcja może trochę pośrednia pomiędzy zatrzaskami a typowymi po prostu pedałami platformowymi.
Mamy tutaj pedały, po prostu nazwałbym je do jazdy górskiej. To jest pedał, tak jak widzicie, o szerokiej platformie. To jest stary model. Dzisiejsze modele mają jeszcze lepsze podparcie, także tutaj na środku, co sprawia, że jazda z takim pedałem w terenie jest naprawdę bezpieczna. I tak naprawdę w dyscyplinach sportu kolarstwa górskiego, gdzie jeździ się w bardzo technicznym terenie, rządzą właśnie takie pedały platformowe. Dzisiaj na przykład w dzisiejszym downhillu coraz bardziej są już coraz częściej używane też zatrzaski, ale ogólnie też zasada jest taka, że im bardziej jest jazda techniczna w downhillu, tym częściej zawodnicy wybraliby takie platformówki, a im więcej trzeba sprintować, pedałować, tym częściej jednak skłanialiby się ku też specjalnym, takim z szeroką platformą pedałom do downhillu, ale zatrzaskowym. Więc takie pedały, jeżeli lubicie jeździć w lesie, wybrać się czasami gdzieś naprawdę w góry, będą super rozwiązaniem. No i można do takich pedałów dokupić sobie oczywiście, jeżeli pasują i te, te akurat pasują do tych, już Wam mówię, o co chodzi, koszyczki. Chodzi o to, żeby pedał miał specjalny otwór na pasek od koszyczka oraz z przodu otwory do zamontowania właśnie tego koszyczka, ponieważ on musi być przykręcony, o tu Wam pokażę, przykręcony śrubami, a przez sam pedał musi przechodzić pasek. Taki pedał zawsze możemy przerobić znowu z powrotem na zwykłą platformówkę, a z koszykiem daje nam większe poczucie, że trzyma nas rower, chociaż mam sporo zastrzeżeń co do takiego rozwiązania i zaraz Wam wyjaśnię dlaczego. Porównajmy to najpierw z ostatnim typem pedałów, to pedały zatrzaskowe. Pedały zatrzaskowe na pewno będą wybierane przez tych, którzy jeżdżą więcej w terenie, na sto procent przez tych, którzy trenują kolarstwo górskie czy kolarstwo szosowe. Jeżeli jeździcie na samych szosówkach, e, rowerach szosowych, takich jak chociażby ten, czyli typowe e, łyse opony, wąskie koła, dwudziestki ósemki i jeździcie długo, w długie trasy, warto zainwestować w pedały szosowe, które będą da-, dam, dawały nam duże podparcie, dużą, e, duży komfort na długich dystansach, ale buty w tych pedałach nie będą się nadawały do chodzenia. Natomiast jeżeli kolarstwo górskie, oczywiście pedały górskie. Ja używam i w górskim, i w szosowym, po prostu ze względu na oszczędność tych samych pedałów, które sobie przekręcam, ewentualnie dokupię sobie drugie pedały też górskie, to są jakieś deorki za naprawdę niewielką kwotę, chyba sto parędziesiąt złotych i to dla mnie działa.
Takie buty wypinamy w bardzo prosty sposób, mogę to nawet zrobić ręką, ale o tym też traktuję inny film. Jeżeli chodzi o same buty, to zatrzask do butów w pedałach górskich jest ukryty lepiej niż w pedałach szosowych, dlatego w górskich można w terenie biegać, można chodzić. Oczywiście chodzenie po chodniku z taką sztywną podeszwą jest bardzo niewygodne, ale są też wersje butów takich, nazwijmy to miejsko-turystycznych, które mają bardziej miękką podeszwę, miękki protektor dookoła i lepiej schowany ten zatrzask. I takie buty wcale nie są drogie, więc może myślę, że od dwustu złotych można kupić naprawdę fajne buty, które będą się nadawały do dojechania do pracy właśnie w tych butach, a potem jeszcze w nich chodzenia albo dojeżdżania do szkoły, tak jak robiliśmy my z kumplami. I na koniec jeszcze odnośnie koszyczków. Pokazałem Wam, że taki pedał wypina się i w taką stronę, i w taką stronę. Są też specjalne bloki, które będą dawały nam jeszcze szersze możliwości wypinania się poprzez unoszenie pięty w górę. Natomiast jeżeli chodzi o koszyczki, mam zastrzeżenia co do ich bezpieczeństwa. Sam, kiedy pedały zatrzaskowe wchodziły dopiero na rynek i nie było mnie na takie stać, jeździłem w terenie, w koszyczkach i ścigałem się w koszykach. Zdarzyło mi się może kilka delikatnych gleb, ale um, tak naprawdę moim zdaniem koszyki mogą być niebezpieczne, dlatego że nie mamy szansy wyszarpnąć nogi w żadną stronę, na boki. E, musimy tą nogę wyciągnąć. Niektóre osoby, chcąc się czuć jeszcze bardziej jak w zatrzaskach, zaciągają sobie ten pasek na bucie w taki sposób, że wyciągnięcie go jest prawie że niemożliwe, a w sytuacji awaryjnej niemożliwe i to jest niebezpieczne, tego nie należy absolutnie robić. Inna rzecz jest taka, że w koszykach będziemy jeździć w butach, które nie są koniecznie przeznaczone do jazdy na rowerze, dlatego często protektor naszych butów, ten jest akurat dosyć słaby i trochę już też wychodzony, będzie zahaczał się o ząbki w pedałach. I teraz gdybym te koszyczki miał w tych pedałach, a te buty miałyby troszkę większy protektor, byłoby naprawdę trudno but wyciągnąć. Dlatego ja osobiście nieszczególnie polecam koszyczki. Jeżeli chcecie jeździć trochę więcej i wygodniej, naprawdę pedały zatrzaskowe to jest świetne rozwiązanie. Są też różne rozwiązania. Z jednej strony mogą mieć platformę, no, mogą mieć w ogóle wpinaną platformę z jakiejkolwiek strony chcecie, ale mogą mieć też szeroką i wygodną platformę, tak żeby można było się w nich przejechać w takich butach, a w razie potrzeby można też się wpiąć butem zatrzaskowym. Jeżeli macie jeszcze jakieś inne preferencje albo pytania dotyczące różnych rodzajów pedałów, to śmiało piszcie w komentarzach, jakie są też Wasze doświadczenia z pedałami i z butami. Chętnie z Wami też o tym podyskutuję. Myślę, że to Wam pomoże w dokonaniu wyboru. W każdym razie pamiętajcie, że rower może być dla nas nie tylko rodzajem rekreacji i sportu, ale też środkiem transportu, także sposobem na wyrażenie naszego stylu. Dlatego czy będziecie jeździć w stylowych glanach, czy w typowych górskich laczkach, w każdych warunkach naprawdę możemy pokazywać, że jesteśmy osobami, które kochają sport. Pozdrawiam, na razicho. Drż.